Witam serdecznie moich odbiorców, z tej strony Maciej. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się niezwykle ważnym tematem. Dlaczego tak często wpadamy w pułapkę powtarzania tych samych błędów? Czy to wynik naszej psychologii, wpływ środowiska, czy może brak odpowiednich narzędzi, by po prostu wyciągać wnioski? Postaramy się spojrzeć na ten problem przez pryzmat nauki, psychologii i przykładów z życia codziennego. Odpowiedzmy sobie w takim razie na pytanie, czym są powtarzające się błędy. Powtarzanie tych samych błędów to zjawisko, które dotyka nas wszystkich. Niezależnie od tego, czy chodzi o relacje, finanse czy zdrowie, zdarza nam się podejmować podobne decyzje, które ostatecznie prowadzą do tych samych negatywnych konsekwencji. Psychologowie określają to jako cykl zachowań nawykowych, który wynika z naszej tendencji do wybierania znanych ścieżek, nawet jeśli są one dla nas niekorzystne. Badania naukowców wskazują, że błędy często wynikają z mechanizmu automatyzmu. W sytuacjach stresowych lub przy braku pełnej informacji nasze mózgi wybierają najłatwiejsze rozwiązania, które znamy. To często prowadzi nas do powielania schematów, które wcześniej się nie sprawdziły. Dlaczego powtarzamy te same błędy? Po pierwsze, brak refleksji. Popełnianie błędów samo w sobie nie jest problemem. Problem zaczyna się wtedy, gdy nie wyciągamy z nich żadnych wniosków. Według badań Uniwersytetu Stanforda ludzie często unikają analizy swoich porażek, ponieważ wiąże się to z dyskomfortem emocjonalnym. Po drugie, komfort znanego. Nawet jeśli dany schemat działania jest szkodliwy, bywa dla nas po prostu wygodny. To zjawisko jest określane jako pułapka znajomości. Psycholog Daniel Kahneman uważa, że nasze umysły preferują to, co znane i przewidywalne, nawet jeśli prowadzi to do negatywnych konsekwencji. No i po trzecie, brak wsparcia. Czasami powielanie błędów wynika z braku odpowiednich zasobów lub wsparcia, które pomogłyby nam po prostu zmienić kurs.
Badania pokazują, że osoby otoczone wspierającym środowiskiem są bardziej skłonne do podejmowania nowych, trudnych, nieznanych decyzji. Przygotowałem kilka przykładów z życia codziennego, które mogą nam mniej więcej wyjaśnić ten cały mechanizm. Relacje międzyludzkie. Ile razy zdarzyło nam się zaangażować w podobny typ toksycznych relacji? Psychologowie wskazują, że jest to efekt tak zwanych schematów przywiązania, które kształtują nasze wybory partnerów już od dzieciństwa. Finanse. Powtarzanie błędów finansowych, takich jak nadmierne zadłużanie się, wynika często z braku edukacji finansowej i presji konsumpcyjnej. Zdrowie. Nawykowe jedzenie niezdrowych produktów czy brak aktywności fizycznej to kolejne przykłady cyklicznych błędów, które trudno przerwać bez świadomego wysiłku. No i pojawia się pytanie, jak przerwać ten cały cykl błędów. Istnieją strategie, które mogą pomóc nam wyjść z tego błędnego koła. Po pierwsze, samorefleksja. Poświęć czas na analizę swoich działań. Zadaj sobie pytania, dlaczego tak postąpiłem i czy mogę zrobić inaczej. Po drugie, świadome planowanie. Wyznacz konkretne cele i opracuj plan działania. Taki plan, który pomoże Ci unikać powtarzania tych właśnie błędów. Po trzecie, o czym już mówiłem wcześniej, wsparcie zewnętrzne. Skorzystaj z pomocy mentorów, terapeutów lub przyjaciół, którzy mogą pomóc Ci spojrzeć na sytuację z zupełnie innej perspektywy. Po czwarte, nauka na błędach innych. Nie musisz wszystkiego doświadczać na własnej skórze. Obserwuj innych i ucz się na ich przykładzie. Są inspirujące historie. Podam również kilka przykładów. No mam nadzieję, że one również zmotywują Was do innego działania. Oczywiście, jeżeli macie takie problemy, o których teraz mówię. Marta, przedsiębiorczyni, po trzykrotnym bankructwie swojej firmy zdecydowała się na udział w kursie zarządzania finansami. Dziś prowadzi dochodowy biznes i uczy innych, jak unikać jej błędów. Adam, uzależniony od gier komputerowych, dzięki terapii i wsparciu rodziny zrozumiał, dlaczego uciekał w wirtualny świat. Dziś pracuje jako trener motywacyjny.
Ewa, matka trójki dzieci, po latach powtarzania toksycznych schematów w relacjach partnerskich postanowiła skupić się na pracy nad sobą. Ukończyła terapię i teraz wspiera inne kobiety w podobnej sytuacji. Starałem się to w krótkiej pigułce opisać. Mam nadzieję, że to w jakiś sposób pomoże. A jakby to podsumować? Powtarzanie błędów to oczywiście naturalna część ludzkiego doświadczania, ale nie musi być naszym przeznaczeniem. Dzięki refleksji, wsparciu i świadomym działaniom możemy przerwać cykl i budować lepszą przyszłość. Tak, wszystko jest w naszych głowach i wszystko, moi drodzy odbiorcy, jest możliwe. Jak zwykle dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was inspiracją do zastanowienia się nad własnymi schematami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie. Maciej.